Vegas! A zrobisz zdjęcie też?
Czekaj!
Nie, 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 nie braliśmy ślubu. RuPaul! Wypluwaj kredyty, za dużo straciliśmy.
Las Vegas.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na vloga z Las Vegas. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu i jestem tutaj z okazji moich urodzin. Mój chłopak zaprosił mnie właśnie do Las Vegas, żebyśmy spędzili urodziny. Nie wiem, co się będzie działo, więc ogólnie pokażę Wam wszystko, ale wiem jedno, jesteśmy w hotelu, który się nazywa Caesars Palace i on był w filmie Kac Vegas, więc ogólnie jeżeli lubicie ten film, to jak gdyby to jest to jest to, to jest to miejsce. Ja uwielbiam, więc jaram się na maksa, bo jest tu przepięknie. Serio, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Jest tak na maksa rzymska, jakbyśmy się przenieśli do starożytnego Rzymu. Jest przecudownie. Jak widzicie, to są moje urodzinowe balony, więc zaczynamy dzień. Zacznę może od pokazania wam naszego pokoju. Jesteśmy w ogóle na dwudziestym drugim piętrze i z góry, jak widzicie, widać basen. Jestem w szoku, bo jak pierwszy raz to zobaczyłam, to byłam pewna, że to są fontanny, a to są baseny. Są chyba cztery albo pięć basenów. Tutaj mamy jeden basen, tutaj jest drugi, trzeci, czwarty jest tu, tutaj jest jakieś dwa na górze, tam jest jeden i tu jest jeden, więc ogólnie jest mnóstwo tych basenów i po prostu widzimy to u siebie przez okno, więc jest to przepiękne. I teraz obracając się w bok, już tutaj wam pokazuję, tutaj mamy strefę taką y, odpoczynkową, można powiedzieć, którą ja przerobiłam po prostu w strefę z moją walizką, dlatego że ja zawsze muszę sobie wyżej rozstawić walizkę, żeby wszystko widzieć, co mam, nie lubię się do niej schylać, mieć jej na podłodze i tak dalej. Kanapa, mamy piękne obrazy, proszę bardzo, wszystko jest w ogóle w takim cesarskim, rzymskim stylu, więc wygląda to naprawdę super, wszystko pasuje. Ale dzisiaj, jeżeli chodzi o pogodę, to słuchajcie, jest tak zwany dust, czyli z pustyni przyszedł wiatr, który naniósł to wszystko do powietrza i jest naprawdę tak niebezpiecznie wychodzić na zewnątrz. Tak jak u nas się mówi, że smog, to nie wychodzimy, to tutaj właśnie jak jest pustynna burza, jak są właśnie piaski, to właśnie też jest niebezpiecznie wychodzić, w sensie, że się nie powinno. I teraz z tej części, kiedy się obrócimy w prawo, mamy część y, taką, którą sobie ja zaaranżowałam na swoją, bo tutaj mamy centrum dowodzenia, jest mój laptop, tutaj są właśnie rzeczy do kamery, jakieś baterie i tak dalej, mnóstwo kabli do podłączenia, ogólnie takie moje miejsce małe pracy do zgrywania materiałów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy małą kawiarkę i jak się obrócimy dalej, jest gigantyczne łóżko. To łóżko jest tak duże, że ja spokojnie się mogę położyć w poprzek i się totalnie zmieszczę, totalnie bym się wyspała, za to lubię swój wzrost i jest mega wygodne, więc bardzo dobrze się tu śpi. Dalej tutaj po prawej mamy taki mini barek jakby i gigantyczny telewizor. Tutaj po tej stronie mamy całą część szaf, w sensie tutaj są dosłownie trzy... O! <laughs> Akurat tej nigdy nie otwierałam.
I się okazało, że akurat w tym miejscu nie ma szafy, więc okej, więc to nie jest szafa. W każdym razie tutaj się zaczyna szafa, jest jedna i teraz są tutaj dwie takie podwójne z zapalającym się światłem, więc ogólnie tu jest taka jedna duża szafa. Więc teraz po, po drugiej stronie tych szaf mamy taka toaletka się to nazywa może? Nie mam pojęcia, w każdym razie no jest duże lustro, fotel e, i tutaj mamy jakieś takie pierdoły, które powinny być pod ręką. Mamy naszego kochanego porga. I teraz jak się idzie dalej, to uwaga, uwaga, po tej stronie mamy tym, tym, tym łazienkę. I to jest łazienka numer jeden. Prysznic jest tutaj <laughs> i on jest podwójny, w sensie są dwa prysznice, po prostu jakby ktoś chciał taki, to jest taki, jakby ktoś chciał taki, to jest taki. Ale żeby tego było mało, to po tej stronie mamy wannę i znowu kolejne lustro. Jest to wanna z hydromasażem, gigantyczna, więc też jest super. Tutaj mamy jedną umywalkę i tu jest jeszcze toaleta z bidetem. Więc teraz z tej łazienki wychodząc dalej korytarzem w lewo, mamy łazienkę numer dwa. I to jest trochę mniejsza łazienka, bo tutaj z tej strony mamy y, po prostu jedną umywalkę. Tutaj jest druga toaleta już bez bidetu. No i tu już dalej z tej drugiej toalety mamy po prostu wyjście, tu są nasze buty e, i tu się już wychodzi na korytarz. Więc ogólnie to jest jeden z większych pokoi, e, jakie mieliśmy do tej pory. Jest naprawdę taki królewski apartament, można powiedzieć, więc mieszka się tu naprawdę super, jest po prostu bardzo dużo miejsca, można mieć mnóstwo rzeczy porozwalanych. E, I teraz chyba przyszedł czas na śniadanko. Winda. Casino level, bo ogólnie wszystko się tutaj dzieje właśnie na tym levelu, gdzie jest kasyno, bo oczywiście trzeba zgarnąć ludzi, żeby wszyscy wydawali swoje pieniądze w kasynie. I tutaj od razu mamy wyjście na basen i zobaczcie, w ogóle wychodzi się z wind. Jest ich sześć po tych stronach. I to jest ogólnie jak gdyby wieża jedna dopiero, a są chyba cztery różne wieże. I tu są drugie windy do tej samej wieży, po prostu na inne piętra. A tutaj się idzie w ogóle do całej takiej strefy jedzeniowej, całej strefy shoppingowej, bo ogólnie, słuchajcie, ten hotel jest jak centrum handlowe. W sensie tutaj po bokach są normalnie sklepy, a cały czas jestem w hotelu. Zjechałam tylko windą z naszego pokoju, jak gdyby na dół, żeby na przykład coś zjeść, albo właśnie wyjść na basen. Po prostu przechodzi się właśnie pomiędzy tymi sklepami, pomiędzy tym wszystkim. Macie marmurową podłogę. Naprawdę, co byście nie chcieli, to tutaj jest. Na środku tutaj, proszę bardzo, kolejny posąg. I jak gdyby cały czas jeszcze idę takim tunelem po naszej wieży i stąd skręcamy w prawo. I tutaj w ogóle wszędzie są takie rozpiski, bo inaczej człowiek by się nie potrafił odnaleźć. Tutaj mamy e, taki bar i bistro po drodze. To jest jakiś sklep nawet z piciami, jedzeniem i tak dalej. Tu się zaczyna strefa kasyna, tu. Tam jest super fajna restauracja, w której wczoraj jedliśmy. I ogólnie naprawdę bardzo dużo się tutaj dzieje. Jest zdecydowanie więcej ludzi niż było wczoraj, ale może dlatego, że dzisiaj jest piątek, wiecie, zaczyna się weekend i tak dalej. Ale serio, jest środek dnia, a w zasadzie początek dnia i jest mnóstwo ludzi, którzy grają na maszynach.
A teraz chcę wam pokazać w ogóle moje ulubione maszyny. Uwaga, uwaga. Gra o tron, oh yeah. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o kasyna, to ja się trochę zatrzymałam w takich latach, nie wiem nawet których, ale takich z filmów, gdzie wiecie, są takie maszyny, gdzie się ciągnie za korbkę i to wszystko jest takie bardzo analogowe jakby, a tutaj wszędzie są gigantyczne, zakrzywione ekrany i to po prostu wszystko się dzieje tak bardzo y, nowocześnie, digitalnie i tak dalej, więc jestem w ciężkim szoku, ile w ogóle tego jest i ile osób gra o takich, wiecie, dziwnych godzinach. Tu jest ściana historyczna. Ile znanych osób u nich było i jakie znane osoby u nich były. Naprawdę, zobaczcie, proszę bardzo, Miley. Czemu nie? Oczywiście. Madonna. No po prostu wow. Jest Hells Kitchen. Tutaj zobaczcie, jaki on jest młodziutki, Tom Cruise'ik. No bardzo, bardzo dużo osób znanych, mniej znanych. Jennifer Lopez, proszę bardzo, Tina Turner. No ogólnie bardzo dużo, nawet Justin Bieber. Spójrzcie tylko na to, ile tu było osób. Mega też się cieszę, że jesteśmy właśnie w takim miejscu, gdzie tyle znanych osób się przewijało i tyle jak gdyby historii się działo. A tu jest centralne lobby z centralną wielką rzeźbą i ogólnie tu jest do ustawiania kolejki, czyli to pokazuje. O, kawka, dziękuję bardzo. Czy to ta malutka dla mnie?
To malutka, bo tu malutka jest.
Dobrze. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam, żeby w hotelu musiały być takie linie jak na koncercie na przykład, bo to na koncertach zwykle jest, nie? Jakby wow. Ale wygląda bardzo pięknie to lobby i najlepsze jest to, że my na początku w ogóle go nie zauważyliśmy, że to jest lobby, bo nie wygląda jakby, nie. Ale super! Przed chwilą sobie zrobiliśmy małą sesyjkę z balonami. Pewnie będziecie mogli zobaczyć już na Instagramie, jeżeli mnie jeszcze nie śledzicie, to tutaj yy, wrzucę wam zdjęcia. No i będziemy się bawić dalej. <laughs>
Day is it? It's your birthday. We finna turn up and get lit throughout the whole day. You been waiting all week just to celebrate. So party, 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 party till the morning.
Nasz pokój jest gdzieś tam, mniej więcej. Serio, ten hotel jest taki gigantyczny, że naprawdę aż trudno jest to nazwać hotelem po prostu, bo to jest takie jakby osiedle, w sensie to jest wielkości naszego osiedla normalnego. I na przykład jak się schodzi jak gdyby na śniadanie, to nie ma tutaj takiego normalnego miejsca na śniadanie, jak jest w hotelach, tylko po prostu macie różne restauracje, takie jakby oddzielne. I jest na przykład Hells Kitchen tutaj, do której właśnie będziemy szli i zobaczymy, thank you! W ogóle to jest takie super w Stanach, że ludzie składają życzenia po drodze, to jest mega, serio, tak mi się to podoba, to jest takie uuu, super. Próbujemy pójść do Hells Kitchen na obiad i zobaczymy, czy uda się nam dostać, bo bardzo możliwe, że y, potrzebne są jakieś mega rezerwacje, więc zobaczymy. Ale tu jest tak przepięknie, serio, to ta zieleń, te palmy, wszystko jest po prostu przepięknie.
Nie, nie, tak.
Thank you,
Powinnaś po prostu nagrywać ludzi.
<laughs> Znowu trzeba przejść przez kasyno, żeby dojść gdziekolwiek, więc y, takiego basenu i mega rzymskiego klimatu znowu przechodzimy przez gierki. W ogóle słuchajcie, takie mega kochane było to, jak wychodziłam teraz z basenu i jedna dziewczyna do mnie podeszła y, i zapytała, jaki jest mój kanał na YouTube i w ogóle ja musiałam ją rozczarować i powiedzieć jej, że nagrywam po polsku, więc jakby nic nie zrozumiała, no i powiedziała, że o, że szkoda, ale że życzy mi wszystkiego najlepszego. O wow, jak dużo ludzi! Jezu, teraz jest jeszcze więcej, a jest dwunasta, jakby w południe. To jest ten Cezar, którego wam pokazywałam na początku i uwaga, Hells Kitchen jest dosłownie naprzeciwko. A! Ciężko się z tymi balonami wychodzi. I zaraz po prawej od Hells Kitchen mamy co? Wieżę Eiffla. Serio, to jest niesamowite, że tutaj właśnie jest Wenecja. Podobno, jeszcze jej nie widzieliśmy, ale jest właśnie wieża Eiffla, Wenecja i są różne takie jakby, wiecie, odtworzenia różnych miejsc na świecie, więc to jest hardcore. Jakimś cudem udało się nam zdobyć miejsca przy barze, znaczy jakimś cudem Jędrek zdobył, więc idziemy, uda się nam zjeść, tylko będę musiała zostawić balony, bo nie można tutaj z nimi wchodzić. No dobra, nie mogłam wyjść z balonami, więc musieliśmy je oddać do hotelu. Na szczęście, jak widzieliście, mamy bardzo blisko, ale ja jestem w szoku, jak bardzo to jest oblegane miejsce i mam nadzieję, że jedzenie będzie super, bo naprawdę jak gdyby ludzie czekają w kolejce i nie ma po prostu miejsca. Jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. Tam jest kuchnia. Dostaliśmy menu, wygląda w ten sposób.
Yes, sir. Yes, sir.
I tak to wygląda.
Yeah, we got we got a feast over here. Yes.
Na sam początek mamy ostrygi, więc pokażę wam, jak to wygląda. Mamy sześć sztuk, było też, była też możliwość dwunastu i to jest mega słodkie. Taki maluteńki sos tabasco, po prostu mega cute. I tu jeszcze są dwa sosy, ten jest chyba taki octowy, ten jest taki bardziej pikantny, tak mi się wydaje. No i do ozdoby są wodorosty. Poprosiliśmy pana o jakieś fancy drinki, zobaczymy, co nam przyniesie. Ale wydaje się być taki, który bardzo ogarnia rzeczy i ma takie, uuu, spoko, ja wam coś wymyślę. Gdzieś poszedł, coś kombinuje. A teraz bym spróbowała już ostrygi. Delikatne bardzo.
No, mają smak takiej ryby. Wody.
Tak?
No, dla mnie tak.
So this is gonna be the smoke on the boulevard for you.
Yes.
And as uh, we say in Mexico, salud.
Thank you. Salut. Dobra, pachnie bardzo dymnie.
Dobra, w sensie taki trochę jak old fashion, tylko z twistem. Mają tutaj podzieloną kuchnię na część lodową i na część ognistą i strasznie fajnie to wygląda, bo tutaj jest taka piękna niebieska mozaika. Tutaj widać rzeczy wystawione, jedzeniowe, a tutaj mamy taką ognistą. Przyszło danie główne i uwaga, uwaga, ja zamówiłam taki popisowy, popisowe danie yy, Gordona. Wołowina jakby taka zapieczona w cieście, coś w tym stylu. Ona jest zrobiona medium rare, czyli jakby taka jeszcze różowiutka w środku, ja bardzo taką lubię. E, mamy tutaj takie warzywka e, chyba pieczone e, i puree ziemniaczane i do tego jest sos. E, I tu jeszcze zamówiliśmy wołowinę takiego steka japońskiego z grzybami shiitake, więc ogólnie powinno być przepyszne. Zobaczymy, jak to będzie smakować, ale obydwie rzeczy wyglądają dla mnie super i nie mogę się doczekać obydwu.
Fajne.
No.
Bello questo.
Ya, hagámosle un, un risotto y un mezcal, por favor.
Dobre.
No, no, it's kind of cool, yeah. Ribeye is okay.
Mm.
Dobra wołowina. I like it.
Dobra, to co muszę powiedzieć, to to, że na pewno da się tutaj najeść. W sensie te porcje nie są takie maleńkie, tylko teraz jak dostaliśmy te główne dania, to naprawdę ja się czuję najedzona, a mamy jeszcze deser. Yes, thank you. Pojedzone i teraz jeżeli chodzi o ceny, to mamy tak, za dziewięćdziesiąt dolarów macie trzy już wybrane od razu posiłki. I jeżeli się robi własne, takie żeby wybrać z menu różne, to wychodzi około sto dwadzieścia. Więc wiadomo, jest taniej wybrać z tego menu, które już jest zrobione, ale też ceny nie są takie zabójcze, jeżeli chodzi właśnie o to, jak bardzo popularna jest ta knajpa. Dobra, pierwsza gra, dwadzieścia dolarów. Jak widać, jest bardzo dużo różnych przycisków. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, ale są jakieś bawoły i tu się pewnie układają rzeczy i jak się ułożą, pewnie cztery takie same to jest najlepiej, trzy takie same to pewnie jest trochę gorzej i tak dalej. Ale nie wiem, o co chodzi z tym. A, już wiem, patrz, bo tu się gra za tyle, za tyle, ojej. Dobra, zawsze spróbuję za sto dwadzieścia, nie wiem, ile to jest, ale wezmę to. I dostałam jakiś bonus, ale nie wiem, o co chodzi. Collect ticket. I mamy, uwaga, trzynaście dolarów, czyli siedem straciliśmy na tej grze. Bez sensu. Dobra, czas na grę o tron, teraz nasza, uwaga, choose your lottery. O, nie zdążyłam przeczytać.
Sorry, to znaczy czy działa?
Ej, wibruje fotel.
Serio?
No, tutaj robi, wiesz, tutaj ci robi magię. Dobra, uważ, spin. O, coś się dzieje, dwieście dwadzieścia. Uhu. O, o wow.
Jej! Coś się dzieje, mamy smoka! Czujesz to? Wow! Okej. Mimo że ta gra jest taka fajna, w sensie wizualnie, fotel się trzęsie i wszystko, to nie czuję takiego czegoś, że chciałam to grać dalej. Big Win cztery osiemset, wypluwaj kredyty, za dużo straciliśmy, wypluwaj! Właśnie przed chwilą wsiedliśmy do taksówki z tymi balonami e, i przenosimy się do drugiego hotelu, e, więc zobaczymy, jak tam będzie wyglądało, pokażę wam tak mniej więcej co i jak. No i dojechaliśmy do drugiego hotelu, który, jeżeli lubicie filmy, oglądacie filmy, był w Ocean's Eleven, więc nazywa się Bellagio i zaraz was oprowadzę, jak to wszystko wygląda. Jest zupełnie inny styl, ale nadal jest mega na bogato. Tam było bardzo rzymsko i tak wodniście, a tutaj jest mnóstwo kwiatów i jest bardzo kolorowo. Oczywiście, jak widzicie, też jest strefa kasyna, ale mamy też dużo roślinek i dużo kwiatów. Wow. No dobra, oficjalnie nie wierzę w to, co tu się dzieje, już wam pokazuję, bo to jest jakiś cyrk, dosłownie. Jak gdyby, wow, spójrzcie, to jest jedna rzecz, ale teraz uwaga, uwaga. Brawo, co tu się dzieje? Serio, co tu się dzieje? To jest gigantyczne, bo ja nigdy czegoś takiego jeszcze nie widziałam. Pokój numer dwa. Oh yes, nice. Dobra, od razu widok, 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 bo tu jest ciemno, tak jak była dwudziesta druga. O wow. No dobra, mamy fontannę, wieżę Eiffla, koło, góry. Wow, w ogóle nie wiedziałam, że są góry obok. siedemnasta trzydzieści i zaczął się pokaz fontann i jestem pewna, że jak zajdzie słońce, w sensie będzie już po ciemku, to będzie to o wiele fajniej wyglądać, bo są światełka. Uh, thirty-three.
No!
Yep.
I thought it was the twenty-first.
Oh wow. <laughs> Ja z tymi balonami wszędzie się wciskam, ale nie dam za wygraną. Dzisiaj jest mój dzień, moje balony i to ludzie mają problem, a nie ja. A więc przybraliśmy się, bo zaczynamy wieczorne aktywności, nie wiem jeszcze jakie, ale na pewno jakieś będą.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Idziemy do jednej z restauracji tutaj, właśnie z widokiem na ten ogród. Przepiękny. Oh wow.
Okay.
Thank you.
Happy birthday, feliz cumpleaños.
Thank you. <laughs> Thank you so much. Będzie teraz akcja cięcia spódnicy, w sensie sukienki, bo jest za długa, więc zobaczymy, jak to się uda. O nie.
No dobra, sukienka wyszła tutaj krócej niż myśleliśmy, ale chyba jesteśmy na miejscu. Nadal nie wiem, o co chodzi, ale już wam zaraz pokazuję. <laughs> Wow, nie wierzę w to. Czy wy widzicie tą babcię? Ta babcia po prostu, wow, hula hop w wieku siedemdziesięciu lat.
Ready? We're gonna say Vegas. One, two, three. Vegas!
A zrobisz zdjęcie też? Spójrzcie tylko na to. RuPaul! Jestem taka zajarana. O, prawie na słup wpadłam. <laughs> Serio, mam nadzieję, że będzie super.
One wheel and not enough space. It'll happen so fast.
My name is Asia O'Hara, and by the power vested in me by RuPaul and this remote control, I will be your guide of RuPaul's Drag Race Live!
That's right, I'm giving you a fresh dose of vitamin C.
Tonight, I'm giving you the full angel fantasy.
If you don't find me appealing, you can eat my
I am the flamingo.
Get you a piece, honey. I'm a glamazon bitch, ready for the runway.
Skończył się RuPaul, wróciliśmy do hotelu i muszę przyznać, że po prostu cudownie się bawiłam. Show było niesamowite. Teraz dosłownie zostało pięć minut do pokazu fontann w nocy, więc zaraz spróbuję wam to pokazać, jak to wygląda wieczorem.
The next day.
Mamy dzisiaj bardzo fancy śniadanko, bo to, co jest tutaj, to to są jajka po benedyktyńsku, które uwielbiam, ale one mają na sobie kawior. Jeszcze nigdy nie jadłam jajek po benedyktyńsku z kawiorem, więc ogólnie jest bardzo fancy. Jak widzicie, ja dzisiaj też bardzo fancy wyglądam, więc spróbuję, jak to będzie smakować, czy rzeczywiście jakby jest to warte. O wow! To jest chyba to jest najdelikatniejszy kawior, jaki jadłam w życiu.
You were
Mm.
It is. Um, thank you. Ej, serio, mi bardzo smakuje. To jest pierwszy raz, kiedy jestem w Madame Tussauds i tutaj jest, słuchajcie, Hangover Experience. I się schodzi do baru i tutaj są teksty z filmu. To jest mega hit. Tu jest bar. Na przykład, proszę bardzo, I lost a dude, married a whore. Jest też karta Hangover Bar Experience. I zobaczcie tutaj, jakie są w ogóle nazwy drinków. Tutaj mamy szoty. Ej, mega, to jest bardzo fajnie to zrobili. Śmieszne w Las Vegas jest to, że tutaj są różne strefy. I na przykład byliśmy w strefie Paryża, gdzie była sztuczna wieża Eiffla. Teraz na przykład jesteśmy w sztucznej Wenecji, gdzie są sztuczne kanały i jakby sufit jest zrobiony tak, że wydaje się wam, jakbyście byli na zewnątrz. Serio, zobaczcie to wszystko. Jak gdyby są kanały, jest woda, są gondole. Nawet była jedna laska, która po prostu śpiewała tak bardziej operowo. Są restauracje jakby na zewnątrz w teorii. O, ściemniło się, czy mi się wydaje?
Ściemniło się.
Ściemniło się. Ej, może jest zachód już.
A, tak.
Dum, dum, dum. Ej, serio, hardcore jest w Las Vegas, hardcore. A jak to w Las Vegas bywa, uwaga. Śpiewa Elvis ludziom, którzy właśnie przed chwilą wzięli ślub pewnie w kasynie. Tu mamy hotel z Las Vegas, a tutaj mamy Wenecję małą. O, i zaraz uderzymy bomb, może nie bardzo. Wydaje mi się, że przejażdżka się już kończy w ogóle tą gondolą. To było takie zrobienie pętli małej pod mostem, gdzie pan nam powiedział, że warto jest się pocałować pod mostem, warto jest jakieś życzenie sobie tam powiedzieć pod mostem. Pokazał nam naj, takie najważniejsze zabytki Wenecji, jak gdyby w tym jednym kółku. Więc to jest absurd, jeżeli chodzi o Las Vegas. A, i w ogóle te kwiatki, które trzymam w ręku, to są kwiatki, które w końcu dostałam od Jędrka <laughs> na moje urodziny. Białe kwiatki dla białej damy. <laughs>
The next day.
Wczoraj jak latałam z kamerą, to tak dużo się działo, że nie ogarnęłam, żeby w trakcie, w międzyczasie tłumaczyć wam, o co chodzi. Po pierwsze, poszliśmy na występ Cirque du Soleil i po prostu to był taki przepiękny występ, że to było najlepsze show, na jakim byłam, a y, byłam na paru, z których byłam bardzo, bardzo zadowolona i to po prostu było przepiękne.
Więc bardzo wszystkim polecam. I jeszcze wczoraj mieliśmy taką akcję, że byliśmy ubrani cali na biało, po prostu tak czuliśmy, że tak celebrating i w ogóle. I e, Jędrek dał mi też te kwiaty białe i po prostu wszyscy nas po drodze zatrzymywali i myśleli, że wzięliśmy ślub, bo tutaj w Vegas bierze się śluby bardzo często i jak gdyby ludzie przychodzą do hotelu i w hotelu po prostu biorą ślub, bo są kaplice w każdym tym takim hotelu, kasynie. Podchodzili do nas i mówili, że o, gratulacje, gratulacje, wyglądacie pięknie. I myśmy takie, okej, przez pierwsze jakieś tam siedem razy myśmy, nie, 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 nie braliśmy ślubu. A potem już było takie, że jak mówili congratulations, to myśmy takie, o, dziękujemy, <laughs> dziękujemy, po prostu, bo naprawdę no jakoś tak się złożyło, że Vegas, my cali na biało i wszyscy myśleli, że mieliśmy ślub, więc taka historia z wczoraj. A teraz idę, słuchajcie, na basen, na jakąś niespodziankę i w ogóle jesteśmy w miejscu, w którym jest piękny widok na wieżę Eiffla.
Jesteś Vegas, baby. You need to look ridiculous.
<laughs> Czy to się zmieści na moje włosy?
O, halo. Nie. Denerys.
Dawaj.
Masz więcej na głowie, się nie da zmieścić chyba.
Chyba nie.
<laughs>
<laughs> Jej, i różowy puszek i z tyłu wieża Eiffla, jakby nie wierzę w to.
A,
O wow, Fifiu, co to jest?
a to jest firanka mojej babci
O! <laughs>
z napisem Happy Birthday.
O wow!
No, a teraz wygląda, jakbyś miał urodziny w Vegas. Legit.
Jej! <laughs> Las Vegas pod wieżą Eiffla. <gasps> O!
Firanka Las Vegas. Tak powinno się palić.
Happy birthday! O Jezu, uważaj.
Cut it.
Cut it, a to cut it. A co to jest po drugiej stronie?
Tylko jeszcze raz. To są bardzo ważne rzeczy.
O!
Espresso, croissant, szampanik mały.
Ej, rzeczywiście! Jej! I truskaweczki, krosancik.
Ej, no i my tu siedzimy i patrzymy na wieżę Eiffla.
Ale super, dziękuję.
I chodź, śpiewamy się tutaj.
Dobrze.
Powinienem tam u góry stać.
<laughs> Uuu, gentle. <laughs> Mm.